Naszym gościem jest starosta wieruszowski, pan Andrzej Szymanek. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Panie starosto, koniec roku to czas podsumowań, czas pewnej refleksji, zadumy, oczywiście w związku ze świętami. Powiedzmy, co w tym roku było ważne dla powiatu. Jak wiemy, mieszkańcy zawsze działania samorządów oceniają przez pryzmat najczęściej zrealizowanych inwestycji, a wiemy, było kilka, ale za to takich dość pokaźnych inwestycji, które no, cały czas praktycznie są kontynuowane.
Tak, no oczywiście, że samorząd jest tak bardziej oceniany przez to, co jest widoczne w terenie zrealizowane, aczkolwiek chcę powiedzieć, że <clears throat> z punktu widzenia samorządu powiatowego to te bieżące działania też są ważne i myślę, że w tym roku, mimo panującej pandemii, to z takich bieżących spraw to było ważne to, że mogliśmy cały czas obsługiwać interesantów, naszych mieszkańców, że nie było przerw w pracy urzędu, że wszystkie nasze jednostki organizacyjne również funkcjonują i mimo że pojawiały się ogniska zakażeń, to nie było takich problemów, że musieliśmy zamykać całkowicie czy ewakuować wręcz nasze przynajmniej niektóre jednostki, jak choćby Dom Pomocy Społecznej. No a jeśli chodzi o inwestycje, to myślę, że możemy być zadowoleni z przebiegu inwestycji w 2020 roku, bowiem wykonaliśmy ich na ponad 12 milionów złotych. Z takich najważniejszych inwestycji, które w całości udało się zrealizować, to jest przebudowa mostu w Podbolesławcu. Muszę powiedzieć, że ta inwestycja, ponieważ dofinansowanie dość późno otrzymaliśmy z Ministerstwa Infrastruktury w ramach rezerw budżetu państwa, <clears throat> to był bardzo krótki okres na realizację tej inwestycji, ale most jest w tej chwili już zrobiony. Tam trwają jeszcze ostatnie takie prace wykończeniowe. Była już dokonana próba obciążenia tego mostu i trzeba powiedzieć, że wyszła bardzo dobrze. To znaczy, że ten most będzie miał większą nośność niż do tej pory. Mogły tam przejeżdżać pojazdy o obciążeniu całkowitym 40 ton. Myślę, że to ograniczenie jest też ważne z punktu widzenia, powiedzmy, ruchu, który przez Bolesławiec będzie się przemieszczał ze względu na charakter zabudowy tej miejscowości. No i powiem, że wykonaliśmy ten most również stosunkowo tanio, ponieważ zakładany koszt to był 5 milionów 200 tysięcy. Zrealizowaliśmy za 3 miliony 600, tak zaokrąglając tą kwotę.
Natomiast dzięki temu udało nam się zrealizować jeszcze odcinek drogi około kilometra w miejscowości Podbolesławiec. W związku z tym jakby przez Bolesławiec aż do granicy z powiatem kępińskim mamy przebudowany ten odcinek drogi łącznie z mostem. Taki też był nasz cel, żeby w perspektywie doprowadzić do tego, żeby ten odcinek do granicy z powiatem był zrealizowany, nawet z perspektywy tego, że w przyszłości ma być wybudowana trasa S11 z węzłem komunikacyjnym w Siemianicach, więc ten ruch na pewno tutaj się znacznie zwiększy.
Jak wiemy, również bardzo ważne zadanie dla powiatu, tutaj dla regionu, przebudowa drogi Wieruszów-Cieszęcin-Wyszanów. To również zadanie wieloletnie, cały czas trwa. Widać zresztą już tam częściowo nowe nakładki, tak więc również tutaj siły i powiatu, i gminy Wieruszów są mocno skoncentrowane na to przedsięwzięcie.
Tak, no właśnie chciałem powiedzieć, kończąc jeszcze tą kwestię dotyczącą inwestycji w Bolesławcu, że to też jest nie tylko ze względu na dofinansowanie uzyskane z rezerw Ministerstwa Infrastruktury, ale również ze względu na pomoc gminy Bolesławiec w kwocie 600 tysięcy złotych, to nam pozwoliło naprawdę tą inwestycję zrealizować w całości. Jeśli chodzi o tą inwestycję, o której Pan wspomina, czyli przebudowę drogi Wieruszów-Cieszęcin-Wyszanów, jest to drugi etap realizacji, kolejny rok. W następnym roku tą inwestycję skończymy. To jest też inwestycja ponad 10 milionów złotych. Tutaj z kolei jest wsparcie gminy Wieruszów w łącznej wysokości 2,5 miliona złotych. W tamtym roku milion, w tym roku 1,5 miliona. Otrzymaliśmy to dofinansowanie, w związku z tym chciałem też również samorządowi miejskiemu w Wieruszowie podziękować za to wsparcie, bo dzięki temu wspólnie mogliśmy wykonać inwestycję, która będzie służyć nie tylko naszym mieszkańcom, ale także jest to swego rodzaju trasa tranzytowa prowadząca do węzła komunikacyjnego trasy S8 w Wieruszowie. No i wydaje się ważny z punktu widzenia edukacji budynek pasywny, który budujemy w zespole szkół ponadpodstawowych w Wieruszowie. Inwestycja też o znacznych nakładach finansowych, wieloletnia. Jest to też kolejny etap realizacji w tym roku. Kończymy tą inwestycję w następnym roku. Zaawansowanie w tej chwili wynosi około 70% całości zadania. Jesteśmy zgodni z harmonogramem realizacji. Tutaj uzyskaliśmy dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Uzupełniamy to również środkami tarczy antykryzysowej ze środków covidowskich. W związku z tym też jakby to w jakiś sposób odciąża nasz budżet. I powiem, że wszystkie te dofinansowania, które uzyskaliśmy i te, które pisaliśmy na nasz wniosek i te, które jakby z urzędu były, pozwoliły zasypać, tak w cudzysłowie mówiąc, Niedobory środków finansowych, które są wynikiem zmniejszenia się dochodów z PIT-ów i również z CIT-ów, czyli podatków od osób fizycznych i od osób prawnych. Ostatnie dofinansowanie, jakie uzyskaliśmy w kwocie 500 tysięcy złotych, wyrównuje nam niejako już ten niedobór środków finansowych z tych dochodów podatkowych. To pozwoliło nam zbilansować budżet bez konieczności zaciągania kredytu na wykup obligacji komunalnych. W związku z tym po ostatnich już korektach budżetu na 2020 rok mamy nadwyżkę budżetową w kwocie 750 tysięcy złotych. Pozostało nam trochę z rozliczenia ubiegłego jeszcze roku kolejne 750 tysięcy i w związku z tym mogliśmy pokryć rozchody na wykup obligacji komunalnych w łącznej kwocie 1,5 miliona złotych. Także obniżyliśmy nieco swoje zadłużenie.
Panie starosto, skoro rozmawiamy o drogach, bo to faktycznie powiat jest zawsze gdzieś tam przez te drogi, przez mieszkańców z zewnątrz postrzegany. Wiemy, że no, przymierzacie się Państwo również razem z gminą Lututów do przebudowy drogi Lututów-Świątkowice. To bardzo ważna dla tej części mieszkańców powiatu droga, która gdzieś tam łączy bezpośrednio z powiatem wieluńskim. 15 milionów złotych to jest kosztorys, tak? Gdzieś mniej więcej. Czekacie Państwo na pewno na rozstrzygnięcie, chociaż takie już głosy docierają, że powiat wieruszowski świeci się na zielono. Oczywiście nieoficjalnie.
No to cieszy mnie taka informacja, to znaczy rozumiem, że zielone to znaczy, że dopuszczone do ruchu.
Prawdopodobnie.
<laughs> Więc byłoby to nieźle, gdybyśmy dostali dofinansowanie, bo rzeczywiście jest to ogromna inwestycja, jak na warunki powiatu wieruszowskiego 15 milionów przy powiedzmy jednorocznym budżecie w granicach 60 milionów złotych, to są ogromne nakłady. Tutaj też zadeklarowała się z pomocą gmina Lututów kwotą 3 miliony 200 tysięcy złotych. W związku z tym myślę, że jeżeli to dofinansowanie byśmy otrzymali, to w ciągu najbliższych 3 lat ta inwestycja będzie zrealizowana. W sumie chcę powiedzieć, że jeśli chodzi, już mówimy tak jakby o przyszłości, to na inwestycje drogowe w przyszłym roku zaplanowaliśmy 11 milionów złotych, bez tych dofinansowań, które potencjalnie możemy jeszcze otrzymać, a łącznie na inwestycje 15 milionów. Budżet to jest niewiele ponad 60 milionów złotych, więc myślę, że jest to kolejny rok o wysokich nakładach inwestycyjnych i w sumie też myślę, że ze względu na te środki, na pobudzenie gospodarki, które mamy dostać z Unii Europejskiej, też w jakiś sposób przyczynią się do zrealizowania kolejnych inwestycji, bo wiadomo, że inwestycje poprawiają koniunkturę gospodarczą. W związku z tym na pewno wszyscy będą zabiegać o to, żeby tych inwestycji było jak najwięcej.
Panie starosto, również dosyć sporo zapisano w budżecie, w planie budżetowym na 2021 rok na tematy związane z geodezją. To jest kwota około, jeżeli dobrze pamiętam, miliona złotych, czyli to jest taka może robota, której od razu nie widać, ale jest no bardzo konieczna. O co konkretnie chodzi?
Znaczy generalnie to chodzi o cyfryzację zasobów geodezyjnych, żebyśmy mieli wszystko w układzie cyfrowym, czyli sieci uzbrojenia terenu, działki ewidencyjne, tak, żeby dostęp do baz danych geodezyjnych mógł być online z zewnątrz, tak, że geodeci mogą się tutaj w pełni posługiwać, również i mieszkańcy tymi danymi, które ich będą dotyczyć. I stąd też jest to projekt realizowany w dużej skali w ramach Związku Powiatów Województwa Łódzkiego. Z tym, że my jesteśmy jako powiat wieruszowski największym beneficjentem tych środków, bo te nasze łączne nakłady będą wynosić około 4 milionów, ponad 4 miliony złotych, więc tutaj nasz udział jest dosyć znaczny. To jest też inwestycja wieloletnia i ten milion złotych to jest tylko udział taki, jaki przewidujemy w następnym roku na realizację tego zadania, a ono będzie realizowane jeszcze do 2023 roku.
Panie starosto, często gminy, które wspomagają powiat, bo bez tej pomocy ciężko byłoby jakieś drogi realizować, starają się potem rozliczać państwa z tego, ile dali, ile zostało wykonane. Czasami jakieś takie, no może nie zarzuty, tylko jakieś takie pytania się pojawiają, dlaczego na przykład inwestycję daną robi się teraz na tym terenie, a dlaczego na innym akurat nie. Pojawiają się też pisma, że tam gmina na przykład prosi powiat o dofinansowanie, skoro gmina udzieliła takiego dofinansowania, to również chce, aby powiat się potem jakoś może odwdzięczył. No nie zawsze jest to możliwe i czasami na przykład jeżeli inwestycja jest realizowana w Galewicach, no to Łubnice muszą poczekać, albo jeżeli inwestycja nie jest realizowana w Sokolnikach, no to jest akurat w Bolesławcu, więc czasami ta współpraca z samorządami bywa trudna. Ona jest oczywiście cały czas, jest owocna, ale te rozmowy często nie są łatwe.
Czy tak, no myślę, że do tej pory aż nie było takich wielkich problemów, jeśli chodzi o wspólną realizację wielu zadań, bo ja wychodzę z takiego założenia, że niezależnie od tego, który samorząd wykona inwestycję, to ona służy mieszkańcom na danym terenie. Jeśli teraz chodzi o inwestycje drogowe, to naszym celem jest przede wszystkim to, żebyśmy mieli właściwy układ komunikacyjny, czyli żeby była możliwość swobodnego przemieszczania się pojazdów tak po dobrej jakości drogach na terenie powiatu. Natomiast jeżeli my wykonujemy już powiedzmy jakiegoś rodzaju szczególne instalacje, typu powiedzmy kanalizację, tak, deszczową, likwidujemy rowy na przykład, budujemy chodniki, ścieżki rowerowe, to to naprawdę znacznie podwyższa koszty, ale powoduje to, że wiele miejscowości w gminach no przechodzi swojego rodzaju rewitalizację, czyli tymi inwestycjami drogowymi my jakby zmieniamy zupełnie wizerunek wielu miejscowości. To można popatrzeć powiedzmy tam, gdzie wykonaliśmy faktyczne inwestycje. Praktycznie prawie, że w każdej miejscowości gminnej zmieniła się oblicze właśnie tam, gdzie drogi przebudowywaliśmy.
Ale już wiele inwestycji takich, gdzie nie tylko są siedziby gmin, ale także inne miejscowości po drodze, które czasami wyglądały dosyć zaniedbane. Dzisiaj, kiedy wybudowaliśmy tam chodniki, ten wizerunek zupełnie inaczej wygląda. Ludzie też zaczynają dbać inaczej o swoje posesje, żeby jakby nie odbiegać od tego takiego pierwszego rzutu okiem na daną miejscowość. Więc myślę, że to jest jakby w interesie też gmin, żebyśmy współpracowali ze sobą, ponieważ finanse powiatowe są takie, że my mamy bardzo dużo sztywnych wydatków, tak? Dostajemy pieniądze często na konkretne zadania własne, czy na zadania zlecone z zakresu administracji rządowej. Nie możemy tych pieniędzy wydać na inne cele. My byśmy chętnie gospodarowali w ten sposób pieniędzmi, że w jednym roku mamy na przykład znaczne nakłady na jakąś daną inwestycję w konkretnej gminie, żebyśmy mogli sobie zaoszczędzić na innych wydatkach, zrealizować tę inwestycję, a potem na przykład realizować już te cele takie bieżące, które tutaj wynikają z zadań powiatu. No ale tak nie możemy zrobić, dlatego pieniędzmi, którymi dysponujemy na inwestycje, to jest niewielka kwota i ona jest prawie że w każdym roku bardzo do siebie zbliżona, dosyć sztywna. I teraz, jeżeli powiedzmy my mielibyśmy tą konieczność wspierania gminy, chociaż zgadzam się z tym, że to powinno tak być, że my samorządu wojewódzkiego mamy jakieś wsparcie, my wspieramy gminy, no ale tak nie jest, bo wyeliminowując powiedzmy nawet niewielką część środków inwestycyjnych, bo tymi tylko możemy dysponować, resztę wydatków musimy uznać, że to są sztywne nasze wydatki na realizowanie zadań powiatu, to zamykamy w ogóle możliwość inwestowania w danym czasie na terenie, na te inwestycje powiatowe. No to wtedy jaki jest w ogóle odbiór społeczny, tak, działania samorządu? Natomiast jeżeli gmina nawet częściowo nas wesprze, jedna gmina w jednym roku, czy kilka gmin w jednym roku, kolejne gminy w innym roku, to to umożliwia nam pozyskanie dodatkowych środków finansowych i pomnażanie tych inwestycji, więc wydaje się, że jest to jakby we wspólnym naszym interesie.
Panie starosto, jakiś czas temu powołał Pan zespół, który ma za zadanie opracować przebieg czy plan, koncepcję ścieżek rowerowych w powiecie. Jak wiemy, powiat bardzo promuje bieganie po lesie z mapą i kompasem, orienteering. Teraz pojawiła się taka, no już od dawna pewnie, zrzeszonych ścieżek rowerowych sieć, aby powstała na przykład dookoła powiatu, czy łącząca poszczególne gminy, tworząca jakąś całość. Czy to zadanie w ogóle ma sens, znaczy sens ma, czy w ogóle ma Coś takiego, że wypali, tak, w przyszłości.
Znaczy opracowanie takiego dokumentu o charakterze operacyjnym, tak, bo zakładając, że mamy strategię rozwoju powiatu wieruszowskiego, to ujmujemy tam pewne zadania z zakresu bezpieczeństwa, turystyki, sportu, tak, i między innymi gdzieś wpisując powiedzmy tą budowę ścieżek rowerowych, to jakby chcemy zapewnić między innymi bezpieczeństwo dla osób poruszających się na rowerach. Chcemy też pokazać, że trzeba dbać o środowisko i lepiej przesiąść się czasami na rower niż za każdym razem, nawet na krótkich odcinkach drogi poruszać się samochodem, bo to ogranicza wtedy emisję spalin, a osoby, które korzystają z rowerów też przez wysiłek fizyczny poprawiają swoją kondycję zdrowotną, a jednocześnie nie zanieczyszczają środowiska. To jest z naszego punktu widzenia bardzo ważne. Więc chcemy przygotować jakby taką koncepcję, która strukturalnie rozwiązywałaby problem ruchu rowerowego na drogach. I to jest koncepcja dosyć dalekosiężna. To nie znaczy, że my od razu wykonamy wszystko, tylko realizując już poszczególne zadania inwestycyjne, te cząstkowe nawet, to musimy według jakiegoś konkretnego schematu, konkretnej koncepcji działać. Czyli jeżeli przebudowywalibyśmy drogę, to musimy wiedzieć, czy my wybudujemy tam ścieżkę rowerowo-pieszą na podwyższonym krawężniku, czy będzie tylko utwardzone pobocze i jakie te ciągi jednolite powinny być, tak? Czy będą to miejsca, gdzie na przykład mamy wąski pas drogowy, że będą to oznakowania na pasie jezdni tylko, żeby jakby pokazać, że tam ten ruch rowerowy się odbywa i że tam szczególną uwagę muszą zwracać kierowcy. Więc będą to jakby takie rozwiązania o charakterze systemowym, prowadzące w perspektywie do pewnych ciągów rowerowych czy rowerowo-pieszych na niektórych odcinkach. I jest to też, powiem szczerze, no, inicjatywa akurat naszych radnych. Tutaj pani Iwona Szkopińska wychodziła z taką inicjatywą. Podeszliśmy do tego jako zarząd bardzo poważnie i w jaki sposób usystematyzujemy też inicjatywy lokalne, ponieważ no, mieszkańcy widząc, że w jednym miejscu powiedzmy został wybudowany jakiś tam chodnik, tak, przy okazji inwestycji drogowej, to jest oczekiwanie w wielu miejscowościach, gdzie nie zawsze jest taka konieczność, tak, więc my chcemy pokazać, żeby nie pisać, nie odpowiadać ciągle na te same interpelacje, że tu zrobimy, a tam nie możemy zrobić i tak dalej, żeby pokazać społeczeństwu, że jest określona koncepcja, jeżeli coś w tej koncepcji będzie się mieścić, to niezależnie od tego, czy tam ktoś będzie wniosek składał, czy powiedzmy będą różne inne koncepcje, my będziemy systemowo realizować to, co sobie założymy w takiej strategii.
Panie starosto, czego życzy Pan mieszkańcom w te święta? Na pewno zdrowia.
Ja myślę, że to jest dzisiaj to słowo życzymy zdrowia, czy ten zwrot życzymy zdrowia na porządku dziennym, ponieważ no, znajdujemy się w takim stanie akurat epidemii, gdzie to zdrowie jest dla każdego najważniejsze, więc ja też życzę wszystkim naszym mieszkańcom, tutaj osobom, które potencjalnie mogą na naszym terenie się pojawić, aczkolwiek ten ruch pewnie będzie znacznie ograniczony, przede wszystkim dużo zdrowia, spokoju, wytrwałości, powiedzmy, do czekania do tego momentu, kiedy będziemy mogli swobodnie się spotkać i ze sobą realizować różne przedsięwzięcia, imprezy, różnego rodzaju spotkania, które mają charakter nie tylko takich spotkań koleżeńskich, kulturalnych czy sportowych, czy również jakichś rekreacyjnych, także tak, tych, które wnoszą do naszego życia jakieś nowe impulsy rozwojowe, nowe pomysły.